Są takie miejsca, bez których historia miasta byłaby zupełnie inna i ludzie, którzy tę historię tworzyli przez lata. To miejsca i ludzie symbole. Takimi symbolami bez wątpienia są Zakład S H L Kielce oraz jego pracownicy. Fabryka, świętująca w tym roku stulecie powstania, przypomina dzieje przemysłu w naszym mieście, a także losy tych kilku pokoleń Polaków, którzy pracowali na rzecz rozwoju Kielc. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Obwodowy Urząd Przemysłowy udzielił Stanisławowi Starke pozwolenie na budowę fabryki odlewów pod nazwą Ludwików. czwartego grudnia nastąpiło poświęcenie budynku odlewni. Głównym asortymentem produkowanym przez zakład był sprzęt gospodarstwa domowego. Tym, co łączy tamte i współczesne czasy, jest tłocznictwo. Jak wspomina Zdzisław Zając, wieloletni pracownik S H L Kielce, w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dyrektor techniczny, rozwój fabryki wyznacza kroki milowe także w rozwoju procesu tłocznictwa.
W latach trzydziestych tłocznictwo było wykorzystywane jako technologia, było wykorzystywane do produkcji wojskowej. To były szable, to były kuchnie polowe, hełmy i inny sprzęt wojskowy. W latach trzydzieści siedem trzydzieści osiem tłocznictwo było wykorzystywane do produkcji motocykli, słynnych S H L-ek. Trzecim krokiem bardzo ważnym w rozwoju tłocznictwa to jest powołanie centralnej tłoczni, łącznie z matrycownią. I było to pomyślane w ten sposób, że centralna tłocznia będzie produkować wytłoczki dla całego przemysłu motoryzacyjnego. I tak było to do lat dziewięćdziesiątych.
Kielecka fabryka w swej historii była producentem pralek wirnikowych Frania. Zajmowała się także produkcją pojazdów specjalizowanych oraz tłoczeniem elementów karoserii samochodów dla F S O, F S M i innych zakładów. S H L Kielce to nie tylko historia tłocznictwa, ale w wielu przypadkach także historia i wspomnienia całych rodzin, które z tą fabryką związały swoje życie zawodowe. Przedsiębiorstwo występowało pod nazwami Huta Ludwików S A, Kieleckie Zakłady Wyrobów Metalowych Polmo S H L, Fabryka Samochodów Specjalizowanych Polmo S H L czy Delfo Polska. Obecnie w miejscu, gdzie kiedyś produkowane były słynne S H L-ki, działa spółka M A Polska Oddział Kielce. Kiedyś S H L skupiała się na kształtowaniu elementów karoserii samochodów. Dziś M A kontynuuje to dzieło, stale doskonaląc procesy produkcji. W fabryce produkowane są elementy do większości pojazdów, a także części zamienne.
Prościej by było odpowiedzieć, do jakich są nieprodukowane. Nieprodukowane są no, do promów kosmicznych i do samolotów. Wszystko to, co pani widzi na ulicy, wszystko, to na pewno jakiś element nasz jeździ. Począwszy od klienta niemieckiego, czyli to jest Daimler, B M W, Volkswagen, Tutaj jest dużo wytłoczek z tej, z tej grupy. Później klient amerykański przed Lear, bo jesteśmy takim, mówiąc kolokwialnie, zagłębiem części zamiennych, jeżeli chodzi właśnie o B M W. I z tego zakładu są wysyłane części do takiego dużego magazynu specjalnego, a dalej po całym świecie w zależności od zamówienia klienta. Także wszystkie marki.
I to robi wrażenie. M A Polska S A Oddział Kielce zatrudnia niemal sześćset osób. To, co jest wyznacznikiem rozwoju firmy, to automatyzacja.
Jest to główny składnik, który poprawia bezpieczeństwo. No, dawniej na procesach manualnych, konwencyjnych produkowało średnio powiedzmy dwadzieścia osób na linii, czy dwadzieścia cztery osoby na linii, a dzisiaj w procesie automatycznym jesteśmy w stanie to zrobić trzema czy czterema osobami. To jest duży krok w postęp technologiczny, jak i prasy i narzędzia progresywne. Prasy i narzędzia progresywne to jest znowu, zastępuje nam sześć konwencyjnych narzędzi jednym narzędziem, gdzie wchodzi nam taśma z kręgu i na koniec wychodzi nam detal gotowy, często już zakuty, czy z nakrętkami, czy ze śrubami, gotowy wyrób. Także to, są, to jest przyszłość dzisiejszej motoryzacji.
W programie obchodów stulecia powstania zakładu S H L znalazła się między innymi wystawa, która będzie pokazana na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego, ekspozycja w Muzeum Historii Kielc czy monografia przygotowana przez tę instytucję.
Przede wszystkim ta ciągłość tłocznictwa od dwudziestego trzeciego, czwartego roku do dzisiaj, ta ciągłość jest największą wartością Kielc właściwie. Tutaj się, tutaj się rodziła technika, tu się rodziły pewne pomysły na, na życie, na, na, na rozwój miasta nawet. Chcemy ocalić od zapomnienia te wszystkie wspomnienia o ludziach fabryki.
Główne uroczystości jubileuszowe zaplanowane są na grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Patronat honorowy nad obchodami sprawuje prezydent Kielc.